Witam dzisiaj dalsza część naszego kursu z Linuxa. Tym razem będą czujniki i tutaj odbierzemy sobie czujnik cyfrowy akurat na one wire D S osiemnaście B dwadzieścia, czyli po prostu termometr. Ja pokażę Wam, ogólnie opiszę, czym są czujniki analogowo, cyfrowe. Szyny danych nie będę jako takie opisywał, tylko pokażę, że to są jakieś takie w szeregu zera i jeden i później pokażę Wam, jak odebrać dane z D S osiemnaście B dwadzieścia. Więc czym są czujniki analogowe? Czujniki analogowe to są takie czujniki, gdzie po prostu odbiera się napięcie, czyli po prostu one podają napięcie i to napięcie jest proporcjonalne, czy jest po prostu nawet nieproporcjonalne, ale jest przyporządkowane do jakiejś odległości. I na przykład w dalmierzu, czyli czymś takim, co mierzy odległość, zobaczcie, że ten wykres wygląda dosyć specyficznie, czyli on rośnie do jakiejś wartości dziesięciu centymetrów, a od dziesięciu centymetrów do osiemdziesięciu centymetrów maleje w taki jakiś tam sposób wykładniczy, czy jakiś taki dziwny, <clears throat> czy logarytmiczny. E, nieważne, ważne, żeby, że te napięcie, które jest tutaj, jest przyporządkowane, czyli te napięcie jest przyporządkowane do jakiejś tam odległości i wtedy my na przykład możemy od dziesięciu do osiemdziesięciu korzystać z czegoś takiego, a od zera do dziesięciu z czegoś takiego, tak? Bo nie możemy albo z tego, albo z tego, ponieważ ta i ta wartość jest taka sama, tak? Więc trudno by określić, czy to jest pięć centymetrów, czy to jest dziesięć centymetrów. No i to są czujniki analogowe i w ten sposób one po prostu podają napięcie. Jeśli potrafimy obsłużyć jakiś przetwornik analogowo-cyfrowy, to potrafimy obsłużyć każdy czujnik, mając notę katalogową i wiedzieć i, i wiemy, jak obsłużyć przetwornik analogowo-cyfrowy, ponieważ one podają tylko napięcia. Drugim rodzajem czujników są czujniki cyfrowe, czyli takie czujniki, które na wyjściu dają nam już konkretną daną w postaci cyfrowej i z reguły one mają podłączone mm, szynę danych, czyli S P I, R S dwa trzy dwa, e, two wire, one wire i tak dalej, tak? Czyli te urządzenia mają po prostu jakąś szynę danych i tyle, a czujniki analogowe dają nam napięcie. Czasem jeszcze w obu rodzajach tych czujników jest coś takiego jak wyjście cyfrowe. Wyjście cyfrowe to jest takie wyjście, które zawsze daje wartość zero lub jeden, czyli w czujniku analogowym jeden pin, tutaj ja mam taki czujnik gazu i on ma coś takiego, więc tutaj sobie pokażę. Jeden pin jest V out i to jest wyjście analogowe, czyli daje konkretne napięcie od, od zera na przykład do pięciu woltów, to jest to, to napięcie, a drugie jest digital out, czyli one zawsze daje tylko albo zero, albo jeden. I jakie na, jaki próg tego napięcia, kiedy on załączy to, to robi ten potencjometr. Czyli potencjometr ustawia próg taki, który on ma się włączyć, czyli po prostu tu w środku jest komparator, który porównuje to napięcie V out z tym napięciem ustalonym przez potencjometr i on daje albo zero, albo jeden po przekroczeniu tego progu. I koniec. Więcej o czujnikach nic nie trzeba. Czujniki są po to, żeby rozszerzyć naszą, e, nasz projekt o coś konkretnego, więc jakbyśmy chcieli zrobić na przykład e, jakąś stację meteorologiczną, to byśmy musieli mieć termometry, jakieś tam czujniki wiatru i tak dalej, a jeśli chcielibyśmy na przykład zrobić coś, co mm, automatyczną szklarnię, to byśmy musieli mieć jakiś termometr, e, czujnik wilgotności i gdy ktoś przekracza jakąś wartość mm, tego czujnika, no to należałoby mm, coś tam załączyć, tak? Czy nawodnić, czy włączyć klimę, czy coś takiego. Ok, sama one wire to po prostu jest e, jakieś zera jedynki, zera jedynki w określonej, w określony sposób podawane. E, Ja nie mam zamiaru tutaj was uczyć one, one wire, bo to na studiach e, przelatują zawsze, a to normalnie się nigdzie nie używa, tak? Z reguły są już gotowe biblioteki. Jeśli byście musieli sami napisać tę bibliotekę, no to rzeczywiście byście musieli to zrobić, ale każdy producent, który zrobi czujnik, na przykład D S osiemnaście dwadzieścia, dołącza bibliotekę C dla tego czujnika. Nawet dołącza bibliotekę taką, którą od, jak odebrać daną część, jak odebrać, po prostu nawet te sygnały czasowe są już zrobione przez, przez danego producenta, więc nie ma sensu tak naprawdę uczyć się w tym momencie, jeśli chcemy tylko zrobić urządzenie, a nie być osobą, która robi takie czujniki, to nie ma sensu się uczyć tych przebiegów czasowych. Ok, jak podłączyć to do modelu B? Podłączanie to do modelu B wygląda w taki sposób. Czujnik trzy trzy wolta oczywiście można podłączyć do pięciu, nie, nie powinno się nic stać, ja, ja to przetestowałem i u mnie się nie stało. Oczywiście lepiej podłączyć do trzy trzy wolta. I my będziemy używać G P I O tutaj cztery, czyli to jest tutaj, no i G N D. Zobaczcie, że na tej samej szynie danych one wire można kilka urządzeń podłączyć. One będą miały tam jakieś inne adresy, ale można kilka urządzeń podłączyć. I ta szyna danych jest podpięta przez pull-up. Jak ktoś nie wie, co to jest pull-up, to odsyłam do naszych kursów z elektroniki. Okej. No i tak, w tym modelu B wystarczy wszystko, co podłączamy, tych szyny danych są w katalogu bus, czyli sys bus i tutaj pokazuje się S P I, R S dwa trzy dwa i jak nie ma tego W jeden, czyli one wire, to będziecie musieli to dodać poprzez takie polecenia w konsoli. Jeśli one mają być wykonywane, te polecenia zawsze przy starcie systemu, bo przy następnym systemie one Wam znikną, to trzeba by w etc kropka local, tak jak pokazywałem ostatnio, dodać takie polecenie.
I wtedy byście mieli tego one wire'a. W modelu B robi się to troszkę inaczej <clears throat> i podłączenie wygląda identycznie, tak? To jest dokładnie tak samo, ale tutaj jest strona, którą macie anglojęzyczną, gdzie koleś to pokazuje. Nas obchodzi, że tutaj dopisuje się to do boot config. Ten plik boot config <clears throat> to jest taki plik, w którym uruchamia się wszystkie urządzenia, tak jak H D M I, audio przy starcie i tam można konfigurować H D M I, że może być z dźwiękiem, bez dźwięku, może robić różne inne cuda. My będziemy musieli tam dopisać dwie rzeczy, czyli coś takiego. To czasem trzeba dopisać, widziałem na forach, że niektórym nie działa bez tego. Ja sprawdzałem z, z tylko to i to, to działa i to wtedy będzie nam działał nawet po reboocie i to już będzie termometr nam działał na tym pinie. Ok, to co by trzeba było zrobić, to <clears throat> ja tutaj mam opisane to na stronie Linux i D S osiemnaście one wire. Ja mam tutaj na modelu B to pokazane i tutaj pokazuję, że normalnie trzeba mieć jądro systemu już skompilowane pod to. Ten system, który ja tutaj w tym kursie brałem, ma już obsługę one wire i nie trzeba jądra systemu odpowiednio kompilować pod ten D S osiemnaście B dwadzieścia. Jeśli byście nie mieli, no to tutaj jest jakiś kernel, który już jest zrobiony z tym i jest pokazane, jak to tam skopiować. Nas będzie obchodziło tylko te katalogi tutaj. No i na stronie ten, tej, tej raspberry pi kropka org documentation configuration kropka T X T, tam jest opisane z tym H D M I. Ok, dobra, teraz Wam pokażę, jak to mm, zrobić. Dobra, odpalamy naszego Raspberry i teraz ja bym chciał w sudo nano, czyli za pomocą nano jako administrator otworzyć, tak, czyli sudo nano i, i teraz bym chciał otworzyć ten nasz plik boot config. I w tym pliku zobaczcie, że to jest napisane w tym pliku, że wejdźcie sobie na stronę tą, tutaj to i tam macie opis, co ten, co ten plik robi. I tutaj po prostu te hasze można odkomentować i wtedy tutaj dostajemy jakieś H D M I, żeby dźwięk szedł przez H D M I, bo on nie jest chyba w standardzie załączony. Mamy tutaj różne opcje H D M I. To oczywiście to jest na tej stronie opisane, co, co dana opcja robi. Nas interesuje, że na samym dole byśmy musieli dopisać, dopisać dokładnie to, czyli w naszym przypadku chcemy, chcemy tutaj, a może sobie zrobimy to tak, Tak. I my musimy dopisać to, tak? Czyli ja wam pokażę, a pokażę wam, że rzeczywiście teraz jak wejdziemy mm, sys i weźmiemy bus i zobaczcie teraz, że mm, tutaj jest na W tylko to work e, kolejkowanie, ale mamy już na przykład w standardzie I dwa C, czyli tą szynę danych mm, I dwa C, S P I załączonego, e, ale nie mamy one wire, e, czyli chcemy, żeby nasz Linux pobrał tą szynę danych one wire i żeby on po prostu miał ją jako pliki, ponieważ wszystko w Linuxie jest plikiem. I żeby to załączyć, by trzeba było jądro systemu już mieć do tego zrobione. No, na szczęście jądro systemu już jest pod ten system skompilowane tak, że obsługuje tą linię one wire, więc my tak naprawdę musimy tylko zrobić to nasze sudo nano boot config i dopisać <clears throat> na końcu, dopisać to d t overlay równa się W jeden G P I O i dopisać to G P I O pin równa się cztery G P I O pin. I teraz ja, ja robię Ctrl O, czyli zapisuję Enter i Ctrl X i robię sudo reboot. Reboot. No i teraz w tym momencie ja sobie to wcześniej testowałem. W tym momencie on zresetuje i doda nam tego one-wire'a. Nie trzeba dodawać do E T C R C local. I, i tyle, tak? No dobra. Ok, jeszcze się uruchamia. I w tym momencie zrobimy sobie, żeby odebrać z danych, ja mam to gdzieś u mnie na stronie, na stronie oczywiście tutaj jest Linux, D S osiemnaście B dwadzieścia, ja mam tutaj pokazane, jak to zrobić, jak wyszukiwać. Nas interesuje tak naprawdę odbieranie danych. Odbieranie danych robi się za pomocą cat i katalog sobie bierzemy i W jeden slave. I to powinno działać. Ok, teraz zobaczmy, powinno już być C D sys bus i zobaczmy teraz L S A. Zobaczmy, że już mamy W jeden, czyli naszą linię one wire. Jak wejdziemy do one wire, to mamy już jakieś katalogi, które powstały. Wejdźmy sobie do devices i robimy L S. Zobaczcie, że jak, jak zrobicie L S i nie ma tego, no to znaczy, że coś źle podłączyliście, ponieważ to, co tutaj jest przydzielone, ten katalog, to jest dokładnie adres naszego termometru. Jak my sobie wejdziemy w to coś i zrobimy L S, to on ma tutaj nasz termometr Ma różne rzeczy odpowiedzialne za to coś. I teraz jakbyśmy wzięli chyba kata i byśmy wzięli W jeden, nie wiem, czy tutaj trzeba. O, tak? Czyli dostajemy to, co jest w pliku W jeden slave, czyli nasz termometr jest podłączony jako slave i on działa i ma adres taki. My jesteśmy teraz w tym termometrze, ten plik odpowiedzialny się cały czas zmienia. Czyli jak ja teraz wezmę sobie, przytrzymam palcem i wezmę, odczytam dane, no to zobaczcie, że ta temperatura tutaj się zwiększa, tak? Cały czas trzymam palcem. O, zimno dosyć jest. No widać, że się zwiększa, tak? Tem- temperatura. Ok, teraz ja Wam to pokażę, jak to, jak to dotykam paluchem. E, tak wygląda to z zewnątrz. Jak ja trzymam palcem, to temperatura rośnie i te dane, które są w W jeden slave, należałoby oczywiście obrobić, czyli tego stringa wziąć, wykryć t równa się i potem t równa się to było tam te dwadzieścia sześć stopni, tak? Czyli te dwadzieścia sześć tysięcy to jest dwadzieścia sześć stopni, trzeba by to odpowiednio podzielić przez tysiąc i jakoś tam w programie to zrobić. Ja Wam to kiedyś pokażę. Na razie tylko chciałem pokazać, jak to zrobić za pomocą konsoli. Dzięki, do następnego, pa!